Cześć, witam na kanale Luz Chemia. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się reakcjami wodorotlenków metali z tlenkami niemetali, czyli będzie to już czwarta reakcja, czy tam metoda otrzymywania soli. No to bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Jak zawsze standardowo rozpocznijmy sobie od ogólnego zapisu. Bo ta metoda otrzymywania jest może i krótka, ale dosyć ciekawa i ma parę haczyków. No to lecimy. Najpierw musi być to wodorotlenek i tutaj wyszczególnialiśmy sobie, tak samo jak mieliśmy tlenki tam, które reagowały w poprzedniej metodzie, tak? Tutaj mamy też wodorotlenek i to musi być zasada. Wodorotlenek zasadowy, czyli potocznie zasada, jest to wodorotlenek pierwszej lub drugiej grupy bez wodorotlenku berylu, bo on jest amfoteryczny. I tutaj musi to być bardzo ważne, to musi paść, że musi to być wodorotlenek zasadowy. Dlaczego? Dlatego, że on rozpuszcza się w wodzie. A ten tlenek niemetalu, który zaraz powstanie, on jest gazem, więc jeżeli nie byłby to tlenek zasadowy, tylko tlenek amfoteryczny, który jest ciałem stałym, to jak wpuścimy gaz do ciała stałego, to nic z tego nie powstanie. A jeżeli wpuścimy gaz do czegoś, co jest rozpuszczalne w wodzie, czyli do roztworu, to jak najbardziej wszystko będzie poprawnie i reakcja nam zajdzie. Bo mamy reakcję wodorotlenek plus i teraz tlenek niemetalu. Tlenek niemetalu to jest tlenek kwasowy. Ogólnie chodzi nam, to jest reakcja zasady plus tlenek kwasowy. I dlaczego tlenek niemetalu? No bo z reguły tlenki kwasowe to są tlenki niemetalu. Niektóre metale, na przykład chrom czy mangan, również tworzą tlenki kwasowe, ale na waszym poziomie na spokojnie wystarczą tlenki niemetali. No czyli mamy wodorotlenek, który musi być zasadą, plus tlenek niemetalu, czyli tlenek kwasowy, daje nam sól i wodę. No to jak już to mamy, to lecimy sobie do przykładów. Pierwszą reakcją będzie S O trzy plus N A O H. I teraz w wyniku tej reakcji miało nam powstać tak, tlenek niemetalu plus zasada daje sól plus woda. Czyli sól to będzie kation sodu, tak, bo od zasady zawsze mamy ten kation. I teraz uwaga, zawsze jak mamy taką reakcję, to piszcie sobie, jaki to jest tlenek. Siarka tutaj ma wartościowość sześć, czyli to jest od kwasu siarkowego sześć, czyli od H dwa S O cztery, tak? Bo tutaj siarka też była sześciowartościowa. Omawiam to w moim filmiku ze wzorów i nazw kwasów. Jak doszedłem do tego, że tutaj siarka jest sześciowartościowa w tym tlenku? No tlen jest dwu, to skoro tutaj stoi trójka, to musiało się to skrócić, tak? Bo tutaj nie ma tej dwójki, czyli skróciło się przez dwa, więc tutaj jest jeden, a tutaj jest trzy. Ale wartościowość dalej pozostaje ta sama. Czyli siarka jest sześciowartościowa. Wymażę to jeszcze wszystko.
O, sześciowartościowa. Dlaczego tutaj mówię, żeby pisać sobie ten kwas? Bo to naprawdę ułatwia sprawę. Bo od S O trzy, zwykle jak widzicie taką reakcję, no to piszecie N A S O trzy. A guzik prawda, bo S O trzy to jest tlenek siarki sześć, więc od kwasu siarkowego sześć, czyli H dwa S O cztery, więc resztą kwasową jest S O cztery, a nie S O trzy. Pamiętajcie o tym. I teraz wracamy znowu do wzorów i nazw soli, prawy górny róg. Siarczan sześć, czyli to S O cztery jest dwuwartościowe. Sód jest jednowartościowy. No to na krzyż tutaj będzie dwójka. Sód jest jednowartościowy, ponieważ leży w pierwszej grupie. No a S O cztery jest dwuwartościowe, ponieważ w kwasie mamy dwa wodory, czyli będzie dwuwartościowe, bo liczba atomów wodoru mówi o wartościowości reszty kwasowej. Jeszcze raz szybko przypomnę, siarka jest tutaj sześciowartościowa, a nie cała reszta kwasowa. Cała reszta kwasowa jest dwuwartościowa. To musicie rozróżniać. No i powstaje nam jeszcze w tej reakcji woda. Uzgodnijmy sobie teraz. Przed sód należy wpisać dwójkę. Pamiętajcie o uzgadnianiu, jak nie umiecie uzgadniać, prawy górny róg. Siarkę mamy jedną i teraz tleny. Po prawej stronie mamy pięć tlenów, stąd mamy cztery tleny, stąd mamy jeden, czyli razem mamy pięć. No i po prawej mamy stąd dwa, tak, bo tutaj jeden razy ta dwójka, czyli dwa tleny, stąd mamy trzy, czyli razem daje pięć. No i wodory, tutaj mamy dwa i tutaj mamy dwa. Wszystko się zgadza. No to przechodzimy płynnie do następnej reakcji. Mamy reakcję P cztery O dziesięć plus K O H. P cztery O dziesięć to jest tlenek fosforu pięć, to jest charakterystyczny tlenek, bo to nie jest P dwa O pięć, tylko P cztery O dziesięć. I teraz, skoro fosfor jest pięciowartościowy, to kwas fosforowy pięć, tak, bo też musi być pięciowartościowy, to jest H trzy P O cztery. No i powstaje nam sól, czyli najpierw jest metal i potem jest reszta kwasowa. Reszta kwasowa z kwasu fosforowego pięć to jest P O cztery. No i teraz wartościowości. Potas leży w pierwszej grupie, więc jest jednowartościowy, natomiast fosforan pięć jest trójwartościowy, ponieważ mamy trzy atomy wodoru, czyli będzie K trzy P O cztery. Nie omawiam już tutaj dokładnie, jak tworzymy wzory soli, ponieważ to omawiam w moim filmiku dedykowanym tylko do tego. Nie chcę też, żeby ten filmik trwał wieki, dlatego omawiam tak pokrótce tylko. No i powstaje nam jeszcze woda. Uzgadniać to już nie będę tego tłumaczył, tutaj musi być trójka, o nie, zawsze tutaj jest taki myk, zaczynajcie od fosforu. Jeżeli macie do czynienia z tlenkiem fosforu pięć, czyli P cztery O dziesięć, jeszcze raz powtarzam, to zawsze zaczynajcie od fosforu. Czyli tutaj mamy cztery po lewej, więc tutaj czwórkę, teraz dwanaście przed K O H i szóstkę przed H dwa O. I wszystko się zgadza. Przejdźmy do następnej reakcji. C A O H Dwa razy wzięte plus C O dwa. I w wyniku tej reakcji C O dwa oczywiście tlenek węgla, czyli mamy tylko jeden kwas węglowy, a więc to będzie H dwa C O trzy. No to najpierw jest metal, czyli C A i teraz reszta kwasowa, czyli C O trzy. Wapń jest dwuwartościowy, ponieważ leży w drugiej grupie, natomiast C O trzy jest również dwuwartościowe, ponieważ mamy dwa wodory. Więc te dwójki się jakby znoszą, tak, skracają się, więc tutaj by była dwójka i tutaj dwójka, ale te dwójki się skracają, więc nie będzie nic. Będzie po prostu C A C O trzy. No i jeszcze trzeba dopisać wodę. No i teraz C A, chyba tutaj wszystko się zgadza. Tak, wszystko się zgadza. To jest charakterystyczna reakcja, jest to zmętnianie wody wapiennej, tak to się nazywa. Taka dosyć ważna reakcja. Dlaczego zmętnianie? No bo to jest woda wapienna, to jest roztwór, a to jest osad. Czyli to po prostu osadza nam się na dół. Jest takie fajne doświadczenie, jak weźmiecie sobie tą wodę wapienną i będziecie dmuchać przez rurkę, to ta woda tak się wam zmętni. Polecam wykonać sobie w domu. Dobra, zabrzmiałem jak jakaś pani od chemii. Nieważne, lecimy dalej. Ale zanim, chciałbym was serdecznie zaprosić na korepetycje online z chemii i matematyki oraz z innych przedmiotów. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie, a teraz nie przedłużając, pędzimy dalej. To weźmy sobie S O dwa plus B A O H dwa razy wzięte. No i w wyniku tej reakcji znowu S O dwa to tutaj jest czterowartościowa siarka, bo tlen jest dwuwartościowy, więc skoro tutaj nie ma tej dwójki, to znowu się musiało skrócić i skróciło się przez dwa, czyli będzie tlenek siarki cztery, czyli od H dwa S O trzy, czyli będzie B A S O trzy, bo bar jest dwuwartościowy, ponieważ leży w drugiej grupie. S O trzy jest dwuwartościowe, ponieważ mamy dwa atomy wodoru, czyli wzór jest B A S O trzy, bo te dwójki się znoszą. I do tego dodajemy jeszcze wody. I tej reakcji również nie musimy uzgadniać. I lecimy do ostatniej. Czyli będzie N dwa O pięć, tutaj już nie ma wyjątku, normalnie tlenek azotu pięć plus L I O H, czyli zasada litowa. I w tej reakcji powstanie nam L I A H, N dwa O pięć, tlenek azotu pięć, więc od kwasu azotowego pięć, czyli H N O trzy, więc resztą będzie N O trzy, no i jeszcze woda. Teraz lit leży w pierwszej grupie, więc jest jednowartościowy. N O trzy mamy jeden atom wodoru, więc też jest jedno, no więc nie mamy nigdzie co wpisywać, czyli wzór to jest L I N O trzy. Teraz zauważmy, że po stronie lewej mamy dwa azoty, więc tutaj będzie dwójka, więc tutaj będzie dwójka i wszystko się zgadza. Jeśli chcecie sobie to jeszcze przećwiczyć, zrobić zadanka, to odsyłam do mojego filmiku, który pojawi się już jutro z zadaniami spod tego tematu. A teraz trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Siemanko.